Cześć, tutaj Janek z kanału Janek Football i Freestyle. Dzisiaj pokażę wam trik portugalskiego gracza Quarsemy, którego totalnie nie znam. Jeśli ktoś go zna, proszę y, zostawić informację w komentarzu. Ale trik jest bardzo fajny, jeśli chodzi o zgubienie przeciwnika przy linii bocznej boiska. Jest naprawdę mylący, ale przed tym jak pokażę wam ten bardzo fajny zwód, proszę was o łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco na moim kanale oraz udostępnianie mojego kanału w swoich mediach społecznościowych. Uznajmy, że to jest linia boczna boiska, wiem, to jest pole karne. Za mną jest przeciwnik. Niewidzialny koleżka, wiecie o co chodzi. Trik wygląda następująco. Będziemy ściągać obrońcę w tą stronę, potem szybkim ruchem pójdziemy w tą stronę, on będzie tu, my będziemy tu. Robimy coś takiego. Pokażę jak to wygląda, a potem po- przejdziemy do tutorialu. Ok, teraz pokażę wam tutorial do tego triku. Ustawiamy się tak, by przeciwnik był za nami, a piłka przy lewej stopie. Pociągamy lewą stopą piłkę. Pociągamy podeszwą lewej stopy piłkę w stronę prawej stopy. Wtedy przeciwnik automatycznie, my idziemy w stronę piłki oraz przeciwnik idzie za nami. Ale my jesteśmy tyłem do przeciwnika, więc on tak naprawdę nie widzi ruchów, które my robimy z piłką, bo zasłaniamy ją. Potem piłka jest tutaj. Uderzamy piłkę piętą prawej stopy. Wygląda to tak, tylko ja się trochę odsunę. Ja. Ale przy tym, przy tym uderzeniu pamiętajcie, że musicie okrążyć tak lewą stopą piłkę, żeby potem piętą uderzyć. Okrążamy tą piłkę. Jest piłeczka. Pociągamy, okrążamy i dopiero piętka. Musicie zauważyć też to, gdy odbijamy tą piłkę tak, ona nam ma przelecieć tam metr czy półtorej, jeśli jesteśmy na wolnej przestrzeni. Mamy na sobie tylko jednego zawodnika, którego ściągniemy w tą stronę, a potem dośrodkować na bramkę lub strzelić. Dośrodkować do kolegi, strzelić na bramkę. Yy, pamiętajcie, to jest pole karne. My ten trik wykonujemy przy linii bocznej. Tylko my nie mieliśmy na tyle miejsca, żeby wykonać ten trik tak przy tej linii tu.
Tylko my nie mamy na tyle miejsca, bo mama, bo nie mamy tutaj zakresu działań, ale to,
Kamerzysta by się nie zmieścił.
to jest coś takiego. Tutaj. I ona ma swobodnie nam lecieć, potem lecimy za tą piłką. Mam nadzieję, że ten zwód przyda wam się y, na meczach czy tam na treningu. Proszę was o łapki w górę, subskryp- subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco na moim kanale i udostępnianie mojego kanału w swoich mediach społecznościowych. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć! Trochę mi zeszło, ale...